Skina z ostatniego filmu z Casehuga wygrywa, gratuluję serdecznie, odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. Jak chcesz wygrać tego skina, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe. No i oczywiście użyj kodu kroxxi na Casehugu, loguj się z linku z opisu, bądź klikaj zielony guziczek i oczywiście tutaj wpisujesz kodzik kroxxi przez 2x, aż 20% więcej każdej wpłaty dostajesz 4 zł na start za free i jak z kodem kroxxi ładujesz, to masz szansę wygrać takie piękne skiny. I generalnie kolejny skin zszedł. Dzisiaj 4 skiny chyba poszły, więc gratuluję serdecznie każdej osobie, której udało się skina wygrać. No tutaj poszły 3. Gratuluję serdecznie oczywiście każdej osobie i poszła jeszcze tutaj koska Marble Fade, więc GZ-ki i zostały jeszcze takie ancymony. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. Jak uda ci wygrać to skina, od razu do ekwipunku dostajesz.
Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż 35% bonusu do doładowania. Link w opisie.
Zaczniemy sobie od skrzyneczki eventowej, od Happy Meala. Odpalamy oczywiście tutaj Jokera. 2154 zł za 5 takich skrzynek. Zobaczmy, co nam się uda tutaj wyczarować. Niestety jest to otwarcie totalnie puste, które nas totalnie zeruje. Do trafienia m.in. bajonet, bajonet i potencjał na tego bajoneta jak najbardziej jest. I zobaczmy, czy uda nam się go zdobyć. Jest bajonet Marble Fade, 4,5 koła. Fantastyczne otwarcie, to spróbujmy jeszcze raz. Może dwa tutaj otwarcia z rzędu. To jakiś Royal Drop spadnie dla nas. No niestety nie. Totalne gówno. 300 zł. Niestety tylko jeszcze jedno otwarcie. Spróbujmy. I to jest chyba znak, <laughs> żeby tą skrzynkę w pizdu odpuścić. Zjedziemy sobie ją troszkę niżej i odpalimy skrzynkę Bang Bang. Odpalamy oczywiście Jokera. Kurwo, ile? 1382 za jedną skrzynkę? No dobra, spróbujmy, ale czy będzie to otwarcie warte swojej ceny? Kurczę, Royal Drop był obok, próbujemy jeszcze raz. Co tu do trafienia jest Tiger Tooth? Okej, no jest sporo noży, jest wulkan dla nas, czy nie? O ty kurwo! No takiego wulkana, no skrzyneczko kochana mogłaś mi dać. Mamy Bowie Knife'a Fade'a, 2,5 koła. Okej, spocznij, jeszcze jedno podejście. Jest Bayonet Lore. No powiem wam tak, że jeżeli teraz nie spadłby nam ten bayonet, no to mamy naprawdę mocna lipa. Ale na szczęście udaje nam się nadrobić to, co straciliśmy na początku tego filmu. 8,5 koła mamy, więc sobie oczywiście skrzyneczki wrzucimy jakieś na bitwę. Niech będzie French Fry ze 3 skrzynki. Goldira, niech będą też ze 3. Do tego Gold Nowa jedna, niech będzie Pompa, Team Blaze, Electronic, do tego Plant B, Candy Shop, Kingdom ze 2.
I myślę, że taką bitewką możemy sobie tutaj cykl naszych bitewek dzisiaj zacząć. 2 na 2 oczywiście, wjeżdżamy w antyterror, kolujemy oczywiście boty. Fine u nas Giorgio i Nope w enemy teamie. Zobaczmy, 14 skrzynek łącznie i mamy po top dropie i po kałaszku. No naprawdę. Teraz pytanie, kto będzie miał lepszego tego top dropa? Patrz to! 3900 rękawice ze skrzynki za 88 zł! I to jest kolejny top drop dla nas! Co tu się dzieje? Przypominam, 88 zł! Ta skrzynka kosztowała, no to jest kolejny raz, jak taki banger dostaje z takiej taniej skrzynki jakiś czas temu. Też miało miejsce takie przedsięwzięcie, gdzie o proszę, jeszcze za 114 dostajemy Bayonetta Brightwater. Nie no, te skrzynki naprawdę fenomenalnie na tych bitwach nam oddają. No rozumiem, no te openingi normalne, no zabrały nam mocno, ale co tu bitwy gotują? No to ja naprawdę nie ma pytań. A najdroższe skrzynki <laughs> jeszcze przed nami. Jesteśmy w połowie mniej więcej i zobaczmy, co jeszcze uda nam się tu ciekawego zdobyć. No gdyby to była bitwa solo, no to no generalnie super bym się cieszył. No ale no jakoś musimy się podzielić z naszym teammateem jeszcze tą wygraną. Jak wygramy oczywiście, no to fajnie by było coś jeszcze tutaj zdobyć. Czy tu są same noże? Nie, jest Deagle jeszcze, okej. No jakby były same noże, no to bylibyśmy ugotowani. Ale 5 stówek też zawsze spoko. 158 zł skrzynka. Drop dla nas. I zobaczmy teraz 200 zł. Candy Shop, chyba tak się nazywa ta skrzynka, dokładnie. Top drop dla naszych przeciwników, no ale okej, sypnij im coś ciekawego, żeby tutaj więcej do naszej kiermany poszło. Bardzo ładnie, 2,5 koła kałaszek, mamy kolejne otwarcie, skrzynka Kingdom będzie pusto i leci ostatnie otwarcie i będziemy mieli tutaj po 6 koła, ponad 6600, nie no naprawdę, to co ugotowała ta bitwa, no to jestem naprawdę w mega szoku. I jako iż, no troszkę tutaj tych giveawayów dzisiaj zeszło, no bo mówię, 4 skiny dzisiaj zeszły, no to wam chyba coś muszę tutaj dorzucić. Taką AWP i takiego bajoneta wam dorzucam. AWP za minimum depozyt 8,80, a taki bajonecik powiedzmy za 3 dyszki. 3 dyszki i możecie sobie oczywiście takiego bajoneta wygrać, więc wrzucam wam raz, wrzucam wam dwa. Good luck, have fun, a my lecimy oczywiście dalej na nasze oczywiście bitewki. Doceń to gościu, bo mogłem sobie tego bajoneta zostawić, mogłem go sobie sprzedać i mogłem sobie dalej skrzynką kręcić, a ja wolę tutaj rozdać dla widza, więc zostaw koniecznie łapę w górę, a w komentarzu jak chcesz wygrać skina, możesz napisać, kurczę, napisz jaki jest może twój ulubiony rodzaj kosy. Ja oczywiście, no, butterfly'e i karambity na zawsze w moim serduszku.
Więc u mnie tak to się prezentuje. Skeletony też ostatnio strasznie polubiłem, bardzo mi się podobają skeletony Marble Fade, te wszystkie jakieś szafiry i tak dalej, no naprawdę ślicznie te kosy wyglądają. A my lecimy z kolejną bitwą, weźmy oczywiście sobie skrzynki od najdroższych i troszkę teraz z wyższego pułapu zaczniemy, od skrzynki Daggers, do tego Glowing Stone, niech będzie Snake, Chinatown, Vac Attack, do tego dorzucamy Arcana, niech będzie jedna skrzynka Flip Knife i do tego skrzynka Arabeska, 4700 koszt takiej bitwy, 2 na 2 oczywiście. Mam nadzieję, że całego szczęścia nie wykorzystałem na bitwie poprzedniej. Zobaczmy, co nam się uda ugotować. 9 skrzynek i mamy już w pierwszej top drop dla mojego teammate'a i dla mojego przeciwnika. Zobaczmy, kto będzie miał lepszy. No chyba dla nas. No te gamma dopplery chyba droższe, dokładnie. A jednak dopplery zwykłe. Okej, myślałem, że to są gamma dopplery, tak szczerze. Takie zielonawe były. No ale niestety, okej, never mind. Jednak moi przeciwnicy nie obierają prowadzenia, ale teraz niestety to prowadzenie będzie za sprawą tych Shadow Daggerów. Mamy tutaj bardzo ładne kałaszki, ale musimy ciągle tutaj wracać, musimy się mieć na baczności, bo strata w okolicach, no 3 stówek tutaj niestety, musimy cały czas gonić. Skrzynki są coraz to droższe, więc z pewnością będzie na pewno łatwiej tą stratę jakoś dogonić. No ale zobaczmy, 880 zł. No i Flip Knife niestety i ostatnia skrzynia musi naprawdę dać mocno. Jeśli chcemy jeszcze tutaj się mierzyć o wygraną tej bitwy, mamy top drop i chyba coś mi się wydaje, że to będzie dla nas bitwa Gold Arabeska. Patrz, co się dzieje! 14 tysięcy, no powiem wam tak, casehug dzisiaj tak gotuje, że to jest naprawdę wręcz niepoważne. Kurczę, szkoda, że sprzedałem, bo mogłem coś wam jeszcze dorzucić, ale umówmy się, że jeżeli tą bitwę, która będzie teraz, ostatnią bitwę na dzisiejszym filmie, jeżeli uda mi się ją wygrać, no to coś wam jeszcze w giveawaya na Case Hugu dorzucę. Więc koniecznie trzymajcie kciuki. No kurczę, myślę, że tutaj troszkę więcej dostanę. Dobra, mamy tokenów trochę. Ile dokładnie mamy? Ej, bo my mamy niecały milion tych tokenów. Dobra, to kupmy sobie skrzynkę Print Stream. Otwórzmy sobie tą skrzynkę, żeby tutaj chociaż te 60 zł dostać, bo chciałbym mieć równe 20 koła w moim balansie. No proszę, jednak kurczę, coś jeszcze tutaj musimy otworzyć. No to jeszcze jedno, otwórzmy skrzynkę Print Stream po prostu i zobaczymy, czy tym razem uda nam się dostać pan. No, czy to będzie 10 zł? <laughs> Nie no, nie mogę, no nie dozbieram, stary, no nie dozbieram. Dobra, kupię sobie balans po prostu 4 zł. No i mamy to równo 20 koła w naszym balansie, więc robimy ostatnią bitwę na dzisiejszym filmie. Jeżeli uda nam się ją wygrać, no to myślę, że może być naprawdę kosmiczny profit na dzisiejszym filmie, bo przypominam, miałem chyba około 11 tysięcy, już mam 20, więc już jestem na super proficie, no ale no wiadomo, no Chciałoby się więcej, tak? Chciałoby się więcej i mam nadzieję, że uda nam się tą ostatnią bitwę wygrać, bo skrzynki, jakie teraz rzucam, no to nie będą stare skrzynki byle jakie. Jeszcze mogę tutaj półtora kafla jakoś mniej więcej rzucić. No na Quantuma chyba mi nie styknie, albo zrobimy po prostu tak, że odpalimy sobie borrow i po prostu ten 1%, czy tam ileś sobie po prostu oddamy. No, o, czekaj, jak to jest? Ej, bo... Okej, czyli muszę tak to zrobić chyba. No dobra, tworzymy tą bitwę 2 na 2 i odpalamy wroty, stary. Trzymajcie kciuki, ostatnia bitwa za 20 tysięcy złotych. Ja oczywiście przypominam ci o kodzie kroxxi, który daje ci aż 20% więcej każdej wpłaty. No i możesz takie piękne skiny, jak widziałeś, wygrać. I mam nadzieję, że tą bitwę uda nam się wygrać, no bo tak jak powiedziałem, jeżeli ją wygramy, no to coś wam jeszcze dorzucę. Więc trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że kciuki trzymasz i zobaczmy, bo teraz naprawdę zaczynają się konkretne skrzynki. 1300 zł. Skrzynka teraz leci i jest pierwszy Royal Drop dla nas. Zobaczmy, co nam się tutaj uda dostać. Howl jak najbardziej, Dragonora, mamy Butterfly'a. Jest to 8600 i jest to spoko na pewno drop, biorąc pod uwagę koszt tej skrzynki. No ale patrząc, jakie jeszcze są przed nami, no to jeszcze tutaj czegoś bym oczekiwał od tych skrzynek, czegoś mega wow. Zobaczmy, 3,5 koła, no dosyć przeciętnie i nasi przeciwnicy no powoli nas gonią, ale zostały dwie perełki, czyli skrzynia Royal, ostatnia skrzynia. W tym momencie leci nasi przeciwnicy na prowadzeniu, ale ten karabin musi dać nam zwycięstwo i mamy to 35 tysięcy. No i tak jak obiecałem, idziemy oczywiście na giveawaye, no i trzeba coś dla widza chyba dorzucić. Dorzucam tak, dorzucam tego kałaszka Factory New w StatTraku, dorzucam tą AWP Wildfire i dorzucam wam, no powiedzmy, tego Falchiona Marble Fade'a. I ustawiamy to tak. Tu ustawiamy minimum depozyt, czyli 8 zł, tutaj też 8,80 i tutaj tą kostkę tego Falchiona 50, oj, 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 50 zł chciałbym tutaj wrzucić, mamy to. I takie skiny w giveaway wam puszczam, więc bierzcie udział i mam nadzieję, że któremuś z was jakiś piękny skinek siądzie.